Rozpoznasz po tym, że twój partner ym, często mówi do ciebie rzeczy, które cię bolą, tak? Ale pierwszy wątek, to pierwszy związek, nazwałabym ten związek nauczycielem. To jest związek, ja tu sobie tak zerkam na notatki, to jest związek, który nas uczy życiowej lekcji, na przykład stawiania granic, na przykład odwagi, na przykład zaufania w siebie, we własne kompetencje, tak? I poznajesz mężczyznę, i poznajesz tego mężczyznę i teraz, no na początku jest fantastycznie i po czterech miesiącach, no wychodzimy, spadają różowe okulary i zaczyna się prawdziwe życie. I teraz ten partner zaczyna ci dogadywać, zaczyna ci mówić, a czemu robisz to tak, a czemu robisz to tak, a czemu nie robisz tego tak, tak? I zaczyna cię krytykować. To są bolesne rzeczy, tak? Bo ty się zastanawiasz, ale jak to? Przecież taka wielka miłość, on był zupełnie inny. Był zupełnie inny i teraz mnie krytykuje i, i nie podoba mu się to i tamto, tak? I oczywiście, że cierpisz. I ta relacja szybko się kończy, bo ty prawdopodobnie sobie nie, nie pozwolisz na to, żeby cię ktoś krytykował, tak? Bo w związku chodzi o to, żeby się nauczyć akceptacji, ale, ale ten twój nauczyciel, on, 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 on cię uczy ważnych rzeczy, tak? O tobie. Takie związki z nauczycielem są często bardzo intensywne, ale krótkotrwałe, tak? Partner pojawia się w odpowiednim dla ciebie momencie i on w tobie coś otwiera i aktywuje. Że w tym wcieleniu się spotkaliście i jakby ta osoba <laughs> pozwala sobie na to, żeby ci mówić, jak ty masz żyć. I jak rozpoznasz, czy to jest nauczyciel? Jak rozpoznasz? Rozpoznasz po tym, że twój partner często mówi do ciebie rzeczy, które cię bolą, tak? Ale kiedy masz refleksję, zauważasz, że jednak ma rację. Mm. Um, czujesz, że zaczynasz się przy nim rozwijać, ale też chciałabyś z tego uciec, bo jest tego za dużo. Um, kiedy zaczyna cię krytykować, to zastanów się w takim momencie, dlaczego mnie to tak denerwuje? Hmm? Dlaczego on mnie tak denerwuje i dlaczego mnie to tak rusza, kiedy on mnie krytykuje i mówi takie rzeczy? To jest bardzo ważna refleksja. Jeżeli pracujesz nad sobą, ważne jest, żebyś w pewnym momencie miała taką wdzięczność za to, że możesz tego doświadczyć.